Widzowie, to jest mój przyjaciel Kajtek.
Tu jest przystanek. Tu jest taki tajny będzie się, tam jest rzeczka.
No. My tutaj, bo tutaj,
Po drodze mamy spotkać czarodzieja przybysza.
ale ciekawe co to jest za czarodziej. Okej.
Jeszcze go nie widać. Uga, buga.
O nie! Kto to jest?
To jest chyba przybysz.
Nie. Jedź. Dzień dobry!
Przepraszam.
O nie, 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 nie!
A czy chce pan z nami podróżować? Idziemy? Dobra, chyba on jest... Nie musiał tego.
Dobra. Ciekawe, kto to jest.
Idziemy wędrować.
Kto to jest za Grzegorz?
Grzegorz nas prowadzi.
A my w tym czasie poszliśmy w bardzo ładne miejsce.
Nie, uga buga!
Grzegorz.
Uga buga chyba.
Grzegorz, idź, bo ten filmik się stanie wiralem. Grzegorz chyba chce skakać.
Nie, Grzegorz nie skacz. Jak to ładnie wygląda w ogóle.
Grzegorz skacze! Grzegorz drugi!
Napiszcie w komentarzu serduszko dla Grzegorza.
Dobra. Nie. Nie.
Nie, Grzegorz, nie skacz.
Grzegorz! Czekaj, pierwszy
Jesteś naszym skarbem, Grzegorz.
Grzegorz! Już ja ci mam pomóc?
Grzegorz, nie. Nie uga buga. Grzegorz, nie uga. Uga buga!
O nie.
Nie.
To szybko.
Nie uga buga.
O.
Nie. Uga buga, nie!
A! Grzegorz skoczył!
Uga buga!
Co?
Uga buga, uga! Uga buga!
Buga, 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 buga. Me? Is me? O.
Uga buga!
Buga, buga, it's no.
Nie! Uga buga chce to przejść! Grzegorz chce to przejść!
Please. Ja nie chcę tam iść.
Nie, nie, nie!
O. No.
No, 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 no.
No sayamito.
Uga buga! Wow!
Oh my god. Okej.
Dobra,
Idziemy do Grzegorza.
idziemy z Grzegorzem.
A wtedy właśnie przyszła ta pora.
Stworzony. Tutaj jest szkoła w Drzonkowie. I my tu nie chodzimy. I jeśli chcesz z nami przeżyć taką przygodę, zapraszamy na przystanek i co dzień nas spotka.
To
Co dzień. Ja też nagrywam Spokojnie, Grzegorz. A więc tak, chcecie? Proszę bardzo. Grzegorz!
Grzegorz!
Kłamie Grzegorz!
A widzowie, to aktualnie jest prawda, więc pozdrawiam.
Grzegorz! Co ty robisz, Grzegorz? Grzegorz!
Grzegorz! Grzegorz!
Grzegorz,
Grzegorz! Nie!
ja ci pomogę! Ja ci pomagają!
Grzegorz! Grzegorz! Nie ubagugujaj!
Grzegorz i ja! Godzili! A!
Wow!
A tymczasem, jak widzicie, no Grzegorz wszedł na drzewa.
Godzilla!
O kurde, co to jest za uga buga?
Uga, buga, buga.
A, uga buga.
A!
O kurde.
Uga, buga!
Nie! Uga buga, nie rób tego! Uga buga, nie rób tego!
A!
Nie! Uga! Uga! Uga buga!
A!
Uga buga! Kurde, chyba mi ekran. Nie.
E! Uga buga!
Co? Uga buga, uga buga! Dobra! Dobra, uga buga. Uga buga, kończymy tą... Tam już dalej nie można, bo tam facet mówi. Dobra, uga buga. Uga buga, idziemy. Chyba... Dobra.
Wtedy to niestety pan przyszedł, ale nie powiedział tego, że mamy wyjść.
Trzeba jakiś plan wymyślić. Co tu jest?
Po prostu przyszedł se, nie wiem dlaczego i nie wiem, co on tutaj robił, ale ja to miałem w ogóle gdzieś.
Uga buga, pokażę tu jest.
Uga buga. I widzowie, jeżeli ciekawicie się, co tam jest, to napiszcie w komentarzu.
Uga buga!
Uga buga! <laughs> Uga buga, nie!
Uga buga!
Uga buga mnie ten.
I właśnie na tym się skończyła ta historia właśnie.
Teraz robię takiego ninja! Teraz robię ninja!
Że przyszliśmy do takiego tajnego miejsca.
Uwaga! Robię ninja! O kurde! Uga buga! Co?
A!
Woo!
To jest krat. Będzie płyn.
O krop. I co teraz zrobię z tym uga buga? Uga buga, bo to płynie!
Aż beknąłem, przepraszam.
Mam cały tyłek!
Uga buga, tutaj w ogóle jest.
Mam cały tyłek! O! Mam cały tyłek brudny!
A! Uga buga wyciągnął jakiś pan.
Dobra widzowie, mam dla was plan. My kończymy ten filmik, ale już jutro, o jakiejś tam godzinie, w sumie nie, w sumie w środę, no, kolejny. Będzie part 2 z tego filmu i tam jest taki tunel. I postaramy się do tego tunelu wejść. A więc tak, tak jak mówię, part 2, będziemy chodzili do tego tunelu, jakoś się postaramy. No a więc tak będzie. No to jest końcowy pokaz Uga Buga. O!
O kurde.
Dobra.
Więc jak chcecie więcej takich filmów, to wchodźcie na HeroHercik. Pa, pa!
A więc pamiętajcie o part 2 w środę. No.